Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Chcę Wam dzisiaj przedstawić i zaproponować jednocześnie czytanie na dwa tysiące dwudziesty rok. Czytanie na cały rok, czytanie na każdą sferę Waszego życia. Ten rozkład, który tu widzicie, on jest bardzo duży. Składa się z trzydziestu sześciu kart. Jest to rozkład na podstawie dwunastu domów astrologicznych. Z takiego rozkładu macie szansę dowiedzieć się, jak będzie wyglądał Wasz przyszły rok, ale także poszczególne miesiące tego przyszłego roku. Dowiecie się z domu pierwszego, jak ten rok się rozpocznie, jakie wydarzenia rozpoczną ten rok, z jakim nastawieniem w ten rok będziecie wchodzić. Z domu drugiego dowiecie się, jak będziecie podchodzić do finansów, jakie nastawienie będziecie mieli do pracy, do zarabiania. Z domu trzeciego dowiecie się, jak wyglądają wasze relacje rodzinne, jak wyglądają wasze relacje przyjacielskie. Z domu czwartego dowiecie się, jak wygląda wasz dom, dom, który wy tworzycie, wasza rodzina, wasze korzenie, to, co was ukształtowało do tej pory. Z domu piątego dowiecie się na temat swoich pasji, dowiecie się na temat e, przyjaźni damsko-męskich, e, relacji, e, nowych znajomości, e, nowych związków, ludzi, którzy będą próbowali tworzyć właśnie z wami takie relacje. Z domu szóstego dowiecie się, jak wygląda wasza praca, sytuacja waszej pracy. Czy macie szansę na nową pracę, czy to, co już robicie, będzie satysfakcjonujące, czy będzie się rozwijać. Dowiecie się także na temat stanu waszego zdrowia. Z domu siódmego dowiecie się na temat swoich związków stałych, partnerów stałych, których z którymi mieszkacie, małżeństw, na temat żony, na temat męża. Dowiecie się także na temat relacji wspólników, osób, które w jakiś sposób z wami współpracują. Z następnego domu dowiecie się, czy jakieś sprawy urzędowe, sądowe, jak one będą przebiegać, czy będą pomyślne dla Was, czy nie, niepomyślne. Z następnego domu dowiecie się, z domu dziewiątego dowiecie się na temat Waszych podróży dalekich, dowiecie się na temat Waszej duchowości. Z domu dziesiątego dowiecie się na temat Waszej drogi, drogi w takim prostym kierunku, dokąd zmierzacie. Dowiecie się, jak będzie wyglądał Wasz sukces, czy odniesiecie sukces w tym roku. Z domu jedenastego dowiecie się, Na temat miłości. Miłości, którą będziecie otrzymywać, albo inaczej, jakie dary ma dla Was świat, jakie dary ma, mają dla Was inni ludzie. I z domu dwunastego dowiecie się o jakichś tajemnicach, o zagrożeniach, dowiecie się, co w Waszej podświadomości jest. To, co przedstawiłam w tej chwili, jakby to jest bardzo ogólne, natomiast jest to dostosowane zawsze indywidualnie do konkretnej osoby, do potrzeb, do Waszych potrzeb. Także jeżeli przy takiej, jeżeli chcielibyście właśnie taką wróżbę, taką prognozę na dwa tysiące dwudziesty rok, to oprócz takiej ogólnej prognozy, jeżeli macie konkretne pytania, interesują was, was konkretne sfery waszego życia, tutaj oczywiście dodatkowo z tego rozkładu konkretnie będę odpowiadać. Jak zamówicie taką poradę, takie czytanie na dwa tysiące dwudziesty rok? Należy wysłać do mnie właśnie takie zapotrzebowanie na adres mailowy albo po prostu zadzwonić. I wtedy umawiamy się, umawiamy się na taką poradę. Taka porada, czy inaczej mówiąc takie czytanie, będzie nagrane na filmiku na YouTubie i tutaj od Was zależy, czy to będzie w formie niepublicznej, czy publicznej. Czyli jeżeli nie będziecie życzyć sobie, żeby ktokolwiek tego oglądał, będziecie mieli dostęp tylko Wy do tego. A teraz już życząc Wam, aby ten dwa tysiące dwudziesty rok był jak najszczęśliwszy dla Was, żeby wszystkie Wasze plany zrealizowały się jak najkorzystniej dla Was. Pozdrawiam Was.